Cześć ekipa, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku krypto. Poniedziałek, 12 lutego. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o altcoinach, dominacji, o samym bitcoinie. Porozmawiamy też o ETF-ach i o całkowitej kapitalizacji rynku kryptowalut. Także jak zawsze mam nadzieję, że materiał będzie pomocny i wartościowy. Zanim przejdziemy do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i moje inwestycje. A samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Nie przedłużając, zaczynamy na Crypto Bubbles. Mieliśmy zielony weekend, można powiedzieć. Było sporo dyskusji w piątek, czy zobaczymy zielony weekend, czy będzie tutaj volume do tego, by w weekend spompować troszkę torby. Oczywiście wszyscy wiemy, że weekendowe trading volume spada, ale mieliśmy odreagowania na altcoinach. Najważniejsze w tym wszystkim moim zdaniem było, ile mieliśmy zamkniętych pozycji w tak zwanej pułapce w piątkowym zamknięciu futures. Mamy otwarcie w dniu dzisiejszym, na dobrą sprawę zeszłej nocy. No i widzimy, że w tym momencie altcoiny przechodzą przez lokalną korektę. Mamy IMX-a, który jest plus 10%, to jest oczywiście L2 Gaming na Ethereum. Oprócz tego małe odreagowania, czy to Pyth, czy to Mina, czy to Clyde. Patrząc na resztę projektów w pierwszej setce, delikatne ruchy korektywne. Wynika to oczywiście również z tego, że mamy kolejną odnogę, kolejny ruch na dominacji BTC. Śledzimy ten ruch od tego punktu akumulacyjnego. Okazał się to punkt akumulacyjny, bo na dobrą sprawę była tu konsolidacja i była tutaj też zagadka, czy idziemy w głębszy ruch korektywny na dominacji, czy utrzymamy ten kluczowy punkt kontrolno-pivotowy na 51,11%, tak? W momencie, kiedy okazało się to akumulacją, zobaczyliśmy pierwszą odnogę w kierunku 52,15%. Wkroczyliśmy w kolejny okres konsolidacyjny, który również pozwolił na ostatnie pchnięcie altcoinów i w momencie, kiedy przebiliśmy po drugim przetestowaniu 52,85%, zobaczyliśmy kolejną odnogę idealnie do kolejnej strefy na poziomie 53,96%. Widzimy, że w pierwszym ruchu, kiedy przetestowaliśmy poziom 53,89, zobaczyliśmy upust na dominacji, co pozwoliło też na odreagowanie na altcoinach. Kolejny ruch dominacji zaczął się na dobrą sprawę 2 dni temu. Wiemy, że większość kapitału mimo wszystko płynie tutaj do Bitcoina, zaraz też o tym porozmawiamy, ale widzimy, że na obecną chwilę dominacja Bitcoina odzyskała poziom 53,96. Jeżeli uda nam się dzień dzisiejszy zamknąć powyżej tej strefy 53,96, to oczywiście uznamy, że wcześniejszy punkt oporu, jak widzicie, był to kluczowy punkt oporu w wielu przypadkach, będzie teraz naszym punktem wsparcia, jak to miało miejsce tutaj, co oznacza, że dalsze pchnięcie w kierunku poziomu 55,15 do 55,45, może to sobie wyznaczymy, żeby wszyscy widzieli, 55,15 jest tutaj jak najbardziej na kartach. Odbije się to czkawką na altcoinach, dlatego że kiedy dominacja wzrasta, Bitcoin zyskuje w parze do altcoinów, tak? Czyli jednym słowem altcoiny wykrwawiają się w parze do Bitcoina. Ja bym tutaj mocno obserwował dominację Bitcoina, szczególnie jeżeli jesteście w jakichś swingach. Na każdym odreagowaniu, na każdej konsolidacji, w obecnym środowisku, jakim jesteśmy, można tutaj podejmować lokalne swingi. Oczywiście ja bym to robił na jakimś stop lossie, bo oczywiście z pozycji spot również możecie postawić stop lossa, nie musicie tutaj lewarować. W każdym razie warto o tym mówić, by jednak tego stop lossa używać, no chyba że swingujecie na projektach, które w razie nieudanego swingu będziecie trzymać długoterminowo do hossy, tak? Dlatego, że ta kwestia dominacji Bitcoina jest tutaj bardzo dyskusyjna od dłuższego czasu i wiemy, że już tutaj na tym wzroście, czy nawet na tym wzroście wiele osób tutaj rozmawiało o dominacji na poziomie 60%, tak? No i teraz po raz kolejny wracamy do tych rozmów, kiedy dominacja Bitcoina może osiągnąć te poziomy tutaj nasze czerwone 60%. Nie jest to w żaden sposób wykluczone i jakoś nierealne. Z punktu prawdopodobieństw niekoniecznie jest to największy poziom prawdopodobieństwa, ale patrząc na to, jak wszystko w obecnej chwili, czy to sentymentalnie, czy wokół rynku kręci się wokół Bitcoina, to oczywiście nie można wykluczyć scenariusza, w którym przebijemy strefę 55%, ten nasz wyznaczony box i powędrujemy w kierunku 57%. W takiej sytuacji altcoiny będą tracić względem Bitcoina, co znaczy, że Bitcoin w tym momencie jest lepszym hodlem, ale oczywiście za każdym razem, kiedy ta dominacja będzie wchodziła w konsolidację, będą altcoiny miały taki setup do góry, można powiedzieć, tak? Czyli będą starały się nadgonić temu, co straciły, kiedy dominacja rosła. Skupiamy się na ETF-ach, tak? Tak jak wszyscy skupiają się na ETF-ach. To i tutaj macie, według tego sheetu, macie wszystkich winners and losers, tak? I w tym momencie widzimy, że Grayscale straciło, tu jest straciło, oni wyprzedali, nie stracili 150 tysięcy bitcoinów, wciąż są bardzo dużym, największym graczem na rynku tutaj Bitcoina, jeżeli chodzi o posiadaczy. Widzimy, że obecnie połączenie Fidelity i BlackRocka daje nam też w okolicach 150 tysięcy bitcoinów, tak? Czyli dany diagram sugeruje nam tutaj, że wszystko plus minus, co wyprzedało Grayscale, zostało zakumulowane przez innych nowych tutaj graczy na rynku, ale że łączna suma posiadanych bitcoinów przez BlackRocka i Fidelity to jest właśnie plus minus tyle, co Grayscale sprzedał. Wiemy, że rynek reagował bardzo sentymentalnie na to, co się dzieje. Za każdym razem, kiedy były nowe napływy bitcoinów z Grayscale do Coinbase'a, no sentyment był bardzo taki niedźwiedzi albo podłamany. Kiedy teraz Grayscale spowolniło swoją wyprzedaż, no to oczywiście rynek znowuż złapał wiatr w żagle, bo nie ma co ukrywać, że pozostali gracze, których również widzicie na tym diagramie, bo każda kropka reprezentuje jeden ETF, im większa kropka, tym więcej posiadają, też akumulują, tak? Także oczywiście jest tutaj potencjał na to i trzeba o tym mówić, że jeżeli w pewnym momencie zabraknie bitcoinów, a pokazywałem Wam swego czasu dane, które mówiły o tym, że jest no mało bitcoina na giełdach i na OTC, no to oczywiście może dojść do tak zwanego supply squeeze'u, tak? Są osoby, które przewidują, że możemy zobaczyć 100 tysięcy dolarów bitcoina jeszcze przed halvingiem. No, to już jakby każdy musi sam sobie indywidualnie ocenić, czy jest to w jakichś tam granicach prawdopodobieństw, czy też nie. Ja tutaj staram się pokazać dane, które mówią o tym, że na obecną chwilę balans pomiędzy tym, co sprzedajemy, a kupujemy, jest na dobrą sprawę dodatni, więc to będzie miało duży wpływ na to, co się dalej wydarzy na Bitcoinie. A jak już o Bitcoinie mowa, to przejdziemy sobie do 4-godzinnego interwału Bitcoina. Rozmawialiśmy o odrzuceniu od pierwszego lokalnego szczytu. Tutaj zobaczyliśmy wyprzedaż po akceptacji ETF-u i rozmawialiśmy o korektywnym ruchu w dół A, B, C. Tak? To było nasze pierwsze założenie. Oczywiście korektywne odreagowanie w dół przy założeniu, że szczyt B osiągnie tylko i wyłącznie 50% odreagowania FIB. Zaraz to sobie zobaczymy. O właśnie. Tutaj w przypadku odreagowania tego Fibonacci, ja tutaj stawiałem na to, że przetestujemy strefę 50% odreagowania, dlatego że mieliśmy wyraźny spadający wolumen. No i oczywiście rozmawialiśmy o tej potencjalnej, mamma mia, o tej potencjalnej strefie 35-31 800 jako strefa przetestowania. Widzimy, że Bitcoin bardzo długo trzymał opór tej 43 388 dokładnie, czyli tutaj naszego pół FIB, naszego 50% retracement. Ostatecznie wybiliśmy ten poziom i mamy kontynuację ruchu B. Składa się to na większą składową, w której to oczywiście mamy większe A, B, C w ruchu B. I oczywiście w tym momencie nasze, nazwijmy to makro B z perspektywy krótkoterminowej, wybiło punkt 0. Nie jest to w żaden sposób anomalia, bo oczywiście kiedy przeniesiemy się na makrointerwał i zobaczymy miesięczny interwał, to oczywiście taka sama sytuacja miała miejsce w zeszłej hossie, tak? Kiedy nasz lokalny szczyt, po którym zobaczyliśmy wyprzedaż i złapaliśmy wystarczający wolumen, wystarczające FOMO, poniósł nas do góry, by zrobić nowy, wyższy szczyt i oczywiście punkt 0 został tutaj przebity. Także taka sytuacja nie jest tutaj żadną anomalią i warto o tym powiedzieć. Oczywiście tak jak poruszaliśmy w piątkowym odcinku, jest tutaj oczywiście szansa na to, że ja w pewien sposób źle zinterpretowałem tutaj ten ruch. Co mam na myśli? Oczywiście po odreagowaniu od lokalnego szczytu, czyli tutaj ten pierwszy szczyt 48-49 tysięcy, w zależności od giełdy, kiedy przechodzimy przez ruch korektywny, oczywiście składową ruchu korektywnego będzie ruch ABC. Istnieje tutaj szansa, w której to mieliśmy tylko małe 20% odreagowanie i ta fala A była tą korektą, czyli nie rozgrywamy makrokorekty, którą widzicie w tym momencie. To jest ten ruch, tak, w dół, tylko rozegraliśmy tutaj mikrokorektę, która miała 21%, która będzie tutaj składową kolejnej 21% korekty w tym cyklu i w tym przyroście od 15,5 tysiąca. Więc trzeba to wziąć jako możliwość i oczywiście jako potencjalny błąd z mojej strony tutaj w oszacowaniu tego ruchu korektywnego. Oczywiście ciężko jest to w pierwszej fazie oszacować, dlatego że to dopiero po dostaniu fali A, kiedy testujemy falę B, dostajemy sygnał na temat fali B. Jeżeli poznamy szczyt fali B, możemy rozpatrywać ruch fali C. Więc oczywiście to jest dość problematyczne, ale ewidentnie ta fala B tutaj wyraźnie składa się z tego ruchu A, B, C. Z racji tego, że obecnie jesteśmy na poziomie 48 tysięcy, wybiliśmy nowy lokalny szczyt, bo jest to z perspektywy przynajmniej Bitfinexu, patrząc na knoty, 48 862. Patrzymy na to, że potencjalnie utrzymanie poziomu 48 tysięcy dawałoby nam nową strefę zainteresowania i byłaby to strefa pomiędzy 48 tysięcy a 51,5 tysiąca, tak? Także ważne jest też to, żeby zobaczyć, czy Bitcoin faktycznie będzie w stanie utrzymać się powyżej tych 48 tysięcy. Długofalowy trend, długofalowe utrzymanie się i wybicie nowego lokalnego szczytu będzie tutaj świadczyło o tym, że oczywiście przeszliśmy tutaj przez mikrokorektę, a nie, jak ja zakładałem, makrokorektę z perspektywy mikro, czy też z perspektywy średnio długoterminowej. Także tutaj bardzo ważne rzeczy w tym momencie i na dobrą sprawę ten okres decyzyjny, o czym już mówiłem w piątek, rozgrywa się tutaj wyraźnie na naszych oczach. Tutaj jeszcze szybki rzut oka na wszystkie ruchy korektywne od każdego lokalnego piku, od momentu, kiedy wystartowaliśmy z 15,5 tysiąca. Tak na dobrą sprawę jedyną anomalią tego wykresu jest to, że po tak dużym przyroście, który miał miejsce tutaj, widzimy tylko na obecną chwilę 21% korektę, bo tak na dobrą sprawę taka 21% korekta to wygląda jak korekta w całym ruchu, a nie odreagowanie od makroruchu, tak? No bo jednak trzeba przyznać, że mieliśmy tutaj przyrost, o ile się nie mylę, 200, 215 to było? A, 216%. Także to jest jakby na obecną chwilę jedyna anomalia wykresu. Oczywiście nie można ignorować faktu, w którym niektórzy zwracają uwagę na to, że jakby te ETF-y, to nowe volume, one zmienia tutaj wszystko. A jak już o volume mowa, to Santiment donosi, że Bitcoin trading volume hits 39-31 billion in one day. It is the highest in 4 weeks. Czyli oczywiście tutaj to volume jest prawdziwe i pytanie, jak długo to volume zakupowe się utrzyma. Ale wracając do myśli przewodniej, jeżeli interpretacja co niektórych analityków jest tutaj słuszna, no to oczywiście ten wolumen, to gromadzenie bitcoina w danym momencie zaburza tutaj jakby lokalną strukturę wykresu, co by też niejako tłumaczyło moją interpretację z punktu technicznego, bo ja oczywiście patrzę na to wszystko z punktu technicznego, tak? Także dopóki volume utrzymuje się na wysokim poziomie, nie jesteśmy w stanie tutaj przewidzieć, kiedy i czy napędzi się kaskada sprzedaży. Bo korekty 20, 15, 20, 25% to nie są wyprzedaże, tak? To są odreagowania od lokalnych szczytów, kiedy potrzebujemy ostudzić nasze RSI, kiedy potrzebujemy tutaj przeczyścić lewar, kiedy szykujemy się na reakumulację. Więc oczywiście takie lokalne odreagowania to nie jest jakaś wyprzedaż czy też makrokorekta, tak? A jak już rozmawiamy o perspektywie makro, W dniu, w którym zakończyliśmy styczeń, mówiłem Wam o tej świecy Doji, która sygnalizuje tutaj zakończenie trendu. Rozmawialiśmy o tym, że jeżeli ktoś nie chce czekać na potwierdzenie tej świecy, bo oczywiście to opisywaliśmy też, jak wygląda tak zwany confirmation candle, tak? Czyli że czekacie na kolejną świecę, czy to z perspektywy godzinnej, godzinną, czterogodzinnej, czterogodzinną, dziennej, dzienną, a niestety z perspektywy miesięcznej trzeba poczekać na potwierdzenie kolejnej miesięcznej świecy. Więc rozmawialiśmy o tym, że jeżeli ktoś chce zagrać pod odwrócenie trendu bez potwierdzenia, no to oczywiście była to pułapka, dlatego że widzimy, że w obecnej chwili ta świeca w lutym ma wyraźny przyrost i niejako z perspektywy Coinbase'a dobiła do piku, blisko piku świecy styczniowej, tak? Także tutaj warto podkreślić, że ta tutaj świeca w lutym potwierdzi nam, bądź też zaneguje scenariusz wcześniejszej świecy Gravestone Doji, tak? Czyli Doji krzyża. Rozmawialiśmy również o tych świecach. W najprostszy łopatologiczny sposób świeca niezdecydowania, tak? W której mamy załamanie wolumenu i w której rynek nie jest zdecydowany, co dalej. Także tutaj z perspektywy miesięcznej wciąż piłka jest w grze i w żaden sposób bazując na obecnym miesiącu, wprawdzie jest dopiero 12 luty, nie możemy tutaj interpretować tej świecy Doji jako wyraźny, potwierdzający sygnał do odwrócenia trendu. Pozostając na tym makrointerwale, no są tutaj rzeczy, które mnie jakby z punktu technicznego nie tyle bolą, ale rzucają w oczy, bo ja tutaj nie jestem od tego, żeby coś faworyzować bądź też coś negować, ale jeżeli zobaczymy na nasze miesięczne RSI, po raz kolejny jesteśmy na Coinbase, to zobaczymy, że kiedy osiągnęliśmy dołek bessy tutaj w 2019 roku i kiedy zobaczyliśmy tą pułapkę, to pchnięcie w 2019 roku, nasz poziom RSI wzrósł z niespełna 38 do poziomu 70, po czym zobaczyliśmy korektę i powrót do poziomu 44. W obecnej chwili nasze RSI wzrosło z poziomu 34 do ponad 74, tak? Więc oczywiście jest to też pierwszy sygnał, że my jakby z perspektywy makro jesteśmy już na delikatnym, w cudzysłowie, stretchu, tak? Bo jak zobaczycie, jak wygląda przyrost hossy, ten paraboliczny przyrost hossy, bo widać, że tutaj od tego punktu, gdzie mieliśmy atak świrusa, nazwijmy to, aż do pierwszego szczytu, można zinterpretować to jak najbardziej z punktu miesięcznego jako paraboliczny przyrost. To widzimy, że nasze RSI Wystartowało ze strefy 0, którą wyznacza taki poziom 45,55, aż tutaj do poziomu 95. Więc jeżeli ten ruch miałby być tutaj kontynuowany do góry, no to na dobrą sprawę, będąc na poziomie 75 niespełna, do poziomu 96, bo taki poziom został wyznaczony tutaj w hossie 21 roku i w hossie 17 roku, nie jest tak naprawdę daleko, nie? Więc trzeba by było sobie odpowiedzieć, czy jeżeli my mamy zobaczyć, jak niektórzy uważają, 200, 250, 300 tysięcy bitcoina, czy my tutaj w ogóle mamy wystarczająco stretchu w tym wszystkim, żeby taki poziom, bazując oczywiście na RSI, zobaczyć, tak? Z punktu tygodniowego również widzimy, że nasze RSI jest tutaj przegrzane. Widzimy również po raz kolejny, że mamy tutaj, jakby nie patrzeć, jeżeli przebiliśmy, no tutaj znowuż według Coinbase'a nie przebiliśmy tego szczytu, mamy podwójny regularny szczyt. Jeżeli dobrze widzę z tej perspektywy. Jeżeli obecna, nie, mamy niższy szczyt. Jeżeli obecny szczyt wybije wyższy szczyt niż pierwszy szczyt, no to oczywiście mamy też tutaj wyraźną tygodniową dywergencję. Zresztą widzę, że ta dywergencja zaczyna się już rozgrywać od tej świecy, tak? Więc oczywiście jest to niedźwiedzia tygodniowa makrodywergencja, która pokazuje, że mamy odpływ, tak, w naszym trendzie, w naszym momentum. Nasz trend słabnie, a nasza akcja cenowa rośnie do góry. Więc to są też rzeczy, na które ja osobiście z punktu technicznego zwracam uwagę i warto o tym mówić, dlatego że oczywiście w pewnym momencie gdzieś tutaj ta siła trendu się zakończy. Nie ma co ukrywać, że jesteśmy na kluczowym punkcie oporu, bo oczywiście testujemy ten poziom z wcześniejszego zdechłego kota. I tak naprawdę jest to idealny moment, by po raz kolejny wspomnieć o piątkowym filmie, tak? Jak będziemy interpretować tutaj po potwierdzeniu Bitcoina powyżej tej strefy, po odbiciu zdechłego kota, a jak będziemy interpretować poniżej tej strefy. Na koniec Total Crypto Market Cap. Widzimy, że wciąż waflujemy się, można powiedzieć, pomiędzy strefą 1,49 trillion dollars a strefą 1,63 trillion dollars. Mamy kolejną próbę wybicia z tej strefy, bo tutaj mieliśmy już wcześniejsze próby. Tym razem udało nam się otworzyć kolejną świecę powyżej poziomu 1,63 trillion dollars. Najważniejsze jest to, Czy nasza kapitalizacja utrzyma się powyżej tego poziomu 1,63, to jest ta żółta linia. Jeżeli tak, będzie to lokalny, powiedziałbym, sukces i indykacja do tego, że możemy tutaj na kapitalizacji również zobaczyć przyrost. Liczba tygodni, jaką spędziliśmy poniżej tego poziomu 1,63, to na dobrą sprawę raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i na dobrą sprawę za 10. tygodniem, to jest ta duża zielona laga, wybiliśmy ten poziom i teraz chcielibyśmy utwierdzić się w przekonaniu, że ten poziom jest naszym oporem, przepraszam, wsparciem, a nie oporem, jak był wcześniej. Okay? Jeżeli do tego dojdzie, to oczywiście będzie tutaj potencjalna indykacja do tego, że powędrujemy wyżej. Docelowy punkt, na który patrzymy, blisko 2,17 trillion dollars, co oznaczałoby lokalnie od obecnej wyceny kolejne 23% wzrostu na całkowitej kapitalizacji rynku. Oczywiście owa sytuacja może potencjalnie bardzo dobrze wpłynąć na samego Bitcoina, niekoniecznie na altcoiny. Tutaj jakby dominacja będzie decydentem w tej kwestii i będzie rozstrzygała ten spór, kto dostanie większą część nowego napływu kapitału, ale oczywiście warto to również obserwować. Jeżeli wpadniemy po raz kolejny poniżej 1,63 trillion dollars, będzie to negatywny statement, który będzie oznaczał, że mamy tutaj kolejny fake out, jak to było wcześniej. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był on pomocny, wartościowy. Jeżeli tak, jak zawsze walczymy pod każdym filmikiem o 1000 lajków. Jeżeli nie, można zostawić dislike i wszyscy są szczęśliwi. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Heja!